Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. No i słuchajcie, był dopiero update i co zostało dodane? Został dodany Goo Gun, czyli miotacz wybuchu glutu i ta właśnie jedna broń. Z mapą się, słuchajcie, nic tu chyba nie stało. No chyba nic. I chyba został dodany też chyba taki launchpad, tylko że taki rzucany, więc to sobie na pewno dzisiaj przetestujemy te dwie bronie. Ale jak zwykle najpierw odbierzmy sobie zagwiazdki z karnetu. Więc pyk. No, odbieramy sobie całą stronę siódmą. Pyk. Skina, znaczy bardziej styl. I strona ósma. Myślę, że fałdolce na początek. O, jeszcze można ten styl do miałczachy. Dobra, i czym tu jeszcze, jakim skinem możemy sobie dzisiaj zagrać? Na jakimś z karnetu, którym nie graliśmy, czyli może miałczacho. Dobra, tym. Tu jeszcze może sobie weźmiemy to i to. Lotnię też sobie można zmienić. Może być taka. Chociaż dobra. Nie, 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 nie. O taka. Zwykła z tego sezonu. Chroma Parasol. Tak więc dobra, słuchajcie, mamy pierwszą gierkę. No i może sobie polecimy. <clears throat> O tutaj, tutaj naprawdę dawno nie latałem. Zobaczymy, jak ta gierka nam wyjdzie. Czego tu jest są dźwigi? I czego tu są dźwigi?
Dobra. Ty, dobra. Mamy. Panel skoczny. Launchpad rzucany. Jest on niebieski. Myślałem, że zginę. Zaraz go sobie weźmiemy. O, shotgun. Myślę, że to może być dosyć fajna rzecz. Zobaczymy też, jak często to leci. Dobra. Pyk. No i jak zwykły launchpad. Okej. Dobra, nie mam w ogóle kluczy. Dobra, zobaczymy, jak to nam tu poleci. Mam w ogóle 5k golda, więc możemy dzisiaj porządne ulepszenia zrobić. Gramy dzisiaj, słuchajcie, z budowaniem. Dobra, mamy tu kolejną skrzynię. Mamy poty. Tam się ktoś gdzieś klepie. Lecimy. High ground. O, mamy klucze. Mamy też nową broń. Ona jest, słuchajcie, zawalista. Weźmiemy sobie ją. Pyk na górę. A tu se ktoś leci. Pyk. Pyk. Czego tam dalej się niczego nie da budować? Dobra, otwieraj się. O! Mamy tego launchpada.
Dobra, zaraz to sobie wezmę. A więc dobra, bierzemy sobie tego PMA. Biorę sobie DMR-a. Pompę. No i dobra, wszystko. Dobra. Więc tak, słuchajcie, wychodzimy. Dobra, to aż tak to nie działa. Sobie tu na górę. No i teraz mamy tutaj dobry widok na całą okolicę. Możemy sobie w coś postrzelać. Gdzieś tu, słuchajcie, ten chłop, co na mnie wziął zlecenie, jest. Tu. On tam w ogóle jeszcze jest? No raczej go już nie ma, ale wysadzę go. O, widzę go. Jak on ma snajpę, to może być źle. Tutaj ludzie powinni do mnie stąd przychodzić. Spójrzmy, bo może tutaj idą ludzie. Tu chyba gdzieś jakieś strzały są. O! Leży. Ten chłop znowu gdzieś tu podchodzi. Przyleciał tu.
Czy mieli tu coś ciekawego? No dobra, ammo. No tak to nic tu ciekawego za bardzo nie ma. Dobra, słuchajcie, wychodzimy sobie tutaj na górę. Ktoś zabił tego właśnie ziomka, na którego miałem zlecenie. Dobra, mocno oberwał. Ty, on ma tego Gugana. Jeszcze tu jakiś gdzieś chłop mnie chyba podchodził. On ma biało. Nie no, on ma takie biało. Lecę do niego. Będę jeszcze mógł wam pokazać tego Gugana całego. Jest. Ma Gugan. Dobra, jakie to w ogóle ma obrażenia? 16, szybkostrzelność 20. Dobra. Ma 135 ammo. Dobra. A i to tak zadaje obrażenia, okej. Nie wiem, na co to strzela, czy po prostu jeden ma tyle i tyle.
Nie wiem, czy tu typa jakiegoś nie było. Czy jakieś budowle. Nie! Nie trzymałem. Dobra, słuchajcie, mamy kolejną gierkę, drugą. Jak widzieliście, no, zdaje to, no, jak tam było pisało 20. Myślę, że jest to dosyć spoko jako taka dodatkowa broń. Dobra, sporo tu typa leci, ale wtedy jak to widziałem... Kurde, wylądował tu. Że no właśnie to było niebieskie. Ciekawe, czy się da to na przykład ulepszyć. Są właśnie tego jakieś inne wersje. Ty. Jest. Od razu mam. Dobra, ma to 200. Dobra, snajpę może wyrzucę. Czy gdzieś chłopy klepią? Nie, dobra, to ma mały zasięg. To był pokaz słabego aima. Bardzo mi celownik latał. Ty! Prawie mnie zabiło. Nie wiem, czy to ten glut z tego. No nie! No i 60, no. Jakiś zasrany typ tu przylazł. Dobra, gdzie by tu sobie tym razem polecieć? W sumie możemy w to miejsce. Dobra, lecimy sobie gdzieś tutaj. O, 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 i od razu mamy broń. Dobra, wolę najpierw zebrać tutaj. Takie coś.
Już ta broń jest dobra jako samobójcza. Ej ty, a jakby tak właśnie to... Tego bossa tak zakleić? Sprawdzimy to. Także dobra, wchodzimy sobie do wiru. I teraz... Pyk. Lecimy sobie tutaj. I tu mamy bossa na dole. Ale nie wiem, czy tu przypadkiem kogoś nie ma. Dosyć mało to zadało. Co? No, no, no. No tu jest jakiś typ jeszcze. No już, wilki. Ja, słuchajcie, nie mam trochę HP na tę walkę. Pierdzielę. Nie! Please. Jest. Dobra, może tu...
Nie, no ja go nie zabiję. Nie, no przyszła do mnie! Dobra, jesteśmy w kolejnej gierce, ale zawsze za każdą grę muszę popełnić takiego faila. Pójść do tego posranego bossa i oczywiście zginąć. Dobra, jakiś... Teraz polećmy sobie na przykład na ten domek. Tu jakiś typ se leci. No oni lecą tam. Może mi trochę obiją tego bossa, ja sobie potem po niego przyjdę. No już wilk mnie zauważył. O, launchpad. Dobra, otwieramy. Uuu. Złoty kałaszek. Nice loot. O. Dobra, wezmę sobie tego shotguna, on jest fajny na początek. I co my tu mamy? Goo Gun. Zawaliście. Więc stawiam sobie. Teraz długie nóżki się zrobiły. No i lecę. Dobra, może bym tu jakąś skrzynię otworzył. Z tym shotgunem Evochromu go... Kolejny? Bardzo dużo ich tutaj. A, pod schodami. O. W sumie wezmę.
Dobra. Schodzę zabić wilki. Nie, dobra, to jest karabin. Co? No mogę zbudować ścianę? Ej, z nią coś jest nie tak. Aha, teraz jest pod ziemią? Nie no, ona jest tu blisko. Dobra, ona ma już takie totalne zero.
Dobra, mam mityka. Na razie mogę się stąd zabrać.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, jednak lecimy sobie, słuchajcie, do strefy. Ponieważ ja mam 17 właśnie HP. O, wilk. A tu już strefa właśnie leciała. Pyk, pyk, pyk. Lecimy. Dobra, pierwszy raz, słuchajcie, mam mitycznego właśnie tego shotguna. O, to jest tu też już schromowany. O tym nie wiedziałem. Prosto, słuchajcie, przed nami są typy. Się tam... Ej! Aha. Dobra, nie wiem, co ja ostatnio robię tutaj. Sobie chłop idzie od tyłu i ze snajpy sadzi. O, i tu, słuchajcie, dopiero mi się pojawiło rzucany panel skokowy, czyli właśnie rzucany launchpad. Tak więc dobra, słuchajcie. Pokazałem wam właśnie tego nową broń Goo Gun, czy to jak to się tam nazywa. No i ten launchpad. Więc omówiłem dzisiejszy update. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!